Prawa autorskie AA Grapevine Inc. Marzec 1993 roku. Publikacja za zgodą wydawcy. Inny rodzaj błogosławieństwa. Autor Bob Kay. Concord, Kalifornia. Tej nocy, kiedy poszedłem na swój pierwszy meeting AA, nie miałem pojęcia o zmianach, jakie wkrótce miały nastąpić w moim życiu. Biorąc pod uwagę to, jak wyglądało moje życie, myślałem, że to już koniec. I nie przejmowałem się zbytnio tym, że mogę nie dożyć kolejnego dnia. W zasadzie miałem taką nadzieję. W wieku 28 lat byłem starym, wyczerpanym i pełnym lęku człowiekiem. Miałem dość tego, że ciągle zwalniano mnie z pracy. Czułem się bezużyteczny, samotny i co noc płakałem przed snem. Długo miałem poczucie, że gorzała jest moim jedynym przyjacielem. Zawsze była tam, gdzie nie było nic innego. Miałem nadzieję, że przystopuję z piciem, kiedy moje życie stanie się trochę łatwiejsze, ale to się nigdy nie wydarzyło. Straciłem pracę, rodzinę, przyjaciół i możliwości. Czułem się ogromnie samotny. Po kolejnej próbie samobójczej lekarka, do której trafiłem, wręczyła mi wielką księgę i zasugerowała, żebym przez miesiąc chodził na mityngi AA. Chciałem jej udowodnić, że moje picie nie ma nic wspólnego z moimi problemami, ale ona po prostu nie bardzo mnie rozumiała. Wielka księga, którą od niej dostałem, zrobiła dla mnie to, na co, pisząc ją, liczył Bill W. i inni. Przyniosła rozwiązanie. Było w niej wiele informacji, których nie byłem w stanie jeszcze zastosować w moim życiu, ale po prostu nie mogłem zignorować opisanych tu emocjonalnych i fizycznych aspektów choroby alkoholowej. Dotychczas szczyciłem się tym, że jestem wykształconym człowiekiem, który ma przed sobą karierę. Lektura tej książki spowodowała jednak, że przestałem się oszukiwać i przyznałem sam przed sobą, że od 2 lat nie miałem stałej pracy, a mój stan zdrowia wciąż się pogarszał. Pokonany i pełen wstydu, w końcu zgodziłem się pójść na miting AA. Gdy przyjechałem pod wskazany adres, zobaczyłem, że jest to kościół, rany, ale byłem wściekły. Moja lekarka nie powiedziała, że wysyła mnie do kościoła. Byłem żydowskim chłopakiem z Bronxu i byłem pewien, że nie będę tam mile widziany. Skulony w samochodzie zerkałem przez okno, czekając na nadchodzących pijaków. Nie było mowy, żebym tak po prostu wysiadł i zaczął się kręcić wokół budynku kościoła.
Wszyscy przechodzący obok wyglądali normalnie, więc uznałem, że pewnie jestem w złym miejscu. Zobaczyłem wtedy, że nadchodzi mój kumpel od picia. Wyskoczyłem z samochodu i przywitałem się z nim. Zabawne, że on też szedł na swój pierwszy miting AA. Co za zbieg okoliczności. Weszliśmy razem, wkraczając do świata, który wywrócił do góry nogami wszystko, co do tej pory wiedziałem i zmienił całe moje dotychczasowe myślenie. Przez pewien czas czułem się nieswojo wśród ludzi ze wspólnoty AA. Kiedy ktoś z nich twierdził, że jest szczęśliwy, wydawało mi się, że po prostu kłamie. Mijały dni, tygodnie i miesiące, a ja wciąż czułem, że różnię się od nich wszystkich. Inni nowicjusze mówili na mitingach o odnalezieniu Boga, odebraniu obsesji picia, o szczęściu, radości i wolności. Ja po około 6 czy 7 miesiącach trzeźwości stałem się poirytowany i zacząłem się zastanawiać, czy to już wszystko, co mnie czeka w tym życiu. Abstynencja wydawała mi się mocno przereklamowana. Wtedy stało się coś, co pomogło mi zachować trzeźwość i odnaleźć moją siłę wyższą. Obudziłem się pewnego ranka bez czucia w nogach. Jeszcze byłem w stanie chodzić, ale z dnia na dzień mój stan się pogarszał, więc poszedłem do lekarza. Po 2 miesiącach badań, konsultacji i wizyt w szpitalach zdiagnozowano u mnie stwardnienie rozsiane. Od tamtej chwili moje życie stało się ciekawą podróżą, którą odbywam idąc o kulach lub korzystając z wózka inwalidzkiego. Wiele razy chciałem się napić, ale nigdy tego nie zrobiłem i często zastanawiałem się, dlaczego. Obsesja picia nie opuściła mnie przez prawie 1,5 roku, a wiele z moich najgorszych problemów związanych z finansami, zdrowiem, pracą czy relacjami pojawiło się dopiero, kiedy przestałem pić. Nie wiem, czy po prostu miałem szczęście, czy gotowość, by słuchać. Ale na początku swojej drogi miałem wokół siebie grupę weteranów, którzy dali mi prostą lekcję. Kiedy pojawia się zwątpienie, zaangażuj się w służbę. Ta rada nieraz pomogła mi przetrwać złe dni. Wieczorami, kiedy chciało mi się pić, chodziłem na mitingi mojej domowej grupy, na której pełniłem służbę sekretarza. Długie weekendy wypełniałem, uczestnicząc w zebraniach Biura Służb Krajowych. Kiedy czułem się niepotrzebny lub gdy życie stawało się zbyt trudne do zniesienia, ratowały mnie zobowiązania niesienia posłania w lokalnym liceum. To wszystko nauczyło mnie, aby angażować się w program bez względu na to, jak się czuję lub co dzieje się w moim życiu.
Gorsze dni nie oznaczają, że AA nie działa w moim życiu. One pokazują mi, że jestem tylko człowiekiem, a moja siła wyższa sprawia, że dzisiaj nie piję. Pamiętam, jak będąc dorastającym chłopakiem usłyszałem naszego rabina, który wyjaśniał znaczenie słowa błogosławieństwo. Powiedział, że błogosławieństwo nie jest wtedy, gdy w naszym życiu dzieje się coś dobrego. Błogosławieństwo manifestuje się w tych wydarzeniach, które postrzegamy jako niefortunne lub złe, bo właśnie w nich przejawia się moc Boga. Właśnie wtedy widać cud tego, jak my ludzie radzimy sobie w trudnych chwilach i jak wykorzystujemy je, by wzrastać i służyć innym. Mój alkoholizm świetnie pasuje do tej definicji. Dziś jestem naprawdę wdzięcznym alkoholikiem. Nie żałuję swojej przeszłości. Zrozumiałem, że wszystkie te wydarzenia w moim życiu, które kiedyś były powodem głębokiego wstydu, zrobiły ze mnie użytecznego człowieka. Moja niepełnosprawność jeszcze bardziej wzmocniła to podejście. Już dawno temu zauważyłem, że bez względu na to, jak słaba jest moja kondycja fizyczna, pomagając drugiemu człowiekowi, odczepiam się od siebie i czuję się lepiej. Moja choroba nauczyła mnie też dystansu do samego siebie. Staram się nie traktować siebie zbyt poważnie i nareszcie widzę to, że nie jestem jedyną osobą na ziemi, która ma problemy. Nadal miewam gorsze dni, ale one mijają. Kiedy piłem, nigdy z radością nie patrzyłem w przyszłość. Niedawno miałem 5. rocznicę w AA. To było pracowite 5 lat. Ale teraz czuję, że naprawdę zaczynam żyć. Wspólnota AA pozwoliła mi pogodzić się z moją przeszłością i dała mi umiejętność przeżywania teraźniejszości, niezależnie od tego, co się dzieje. Nie wiem, co przyniesie jutro, ale wiem jedno. Zawsze mam do dyspozycji narzędzia, które pozwalają mi zachować trzeźwość, a jedyne, czego potrzebuję, to gotowość do robienia tego, co jest w tej chwili przede mną.